Epoka rycerzy. Rycerze, obrońcy wiary i bezbronnych. W średniowieczu ważną rolę w społeczeństwie odgrywali rycerze. Ich głównym zadaniem była ochrona państwa i jego mieszkańców w razie wojny lub nieprzyjacielskiego najazdu. Z czasem powstał ideał rycerza, czyli wyobrażenie, jaki powinien być wojownik. Rzecz jasna, musiał umieć walczyć, a poza tym charakteryzować się cechami niezbędnymi na polu walki: odwagą, zdyscyplinowaniem, siłą fizyczną, odpornością na ból i zmęczenie. Oprócz tego idealny rycerz miał kierować się kodeksem honorowym, być prawdomówny i szlachetny. Ponadto powinien odznaczać się pobożnością, walczyć w obronie wiary chrześcijańskiej oraz otaczać opieką najsłabszych i bezbronnych. Poza czasem, kiedy rycerz uczestniczył w wyprawie wojennej, przebywał zazwyczaj w swojej siedzibie. Budował ją w dobrach, które otrzymywał za wierną służbę od króla. Ziemia ta, uprawiana przez zamieszkujących ją chłopów, była głównym źródłem rycerskich dochodów. Najbogatsi rycerze mieszkali w zamkach. Były to budowle, które pełniły zarówno funkcję mieszkalną, jak i obronną. O czynach rycerzy na polach bitew i turniejach opowiadano legendy, tworzono wiersze i pieśni. Przykładem takiego słynnego rycerza, o którym układano pieśni, był Roland. Żył on w czasach Karola Wielkiego. Wśród polskich rycerzy największą sławą cieszy się do dziś Zawisza Czarny z Grabowa. Turniej rycerski. Była to forma zawodów, w czasie których uczestnicy wykazywali się umiejętnością walki. Starcie konnych rycerzy polegało na zrzuceniu przeciwnika z siodła. W tym celu używano specjalnych tępo zakończonych kopii, aby nie zranić współzawodnika. Polowanie to jedna z ulubionych rozrywek średniowiecznych rycerzy. Obława na jelenie, łosie, dziki czy żubry dawała możliwość popisania się siłą, zręcznością i odwagą. Na zakończenie polowania zazwyczaj odbywała się uczta. Od pazia do rycerza. Droga do stanu rycerskiego była długa i dostępna tylko dla synów rycerzy. Od 7. roku życia chłopiec, który miał w przyszłości być rycerzem, służył jako paź. Na dworze królewskim lub rycerskim uczył się zasad dobrego wychowania. Pełnił przy tym jednocześnie funkcję służącego. Około 14 roku życia kandydat na rycerza mógł zostać giermkiem. Pod okiem doświadczonego rycerza uczył się sztuki walki różnego rodzaju bronią, kopią, mieczem i toporem oraz posługiwania się łukiem i kuszą. W czasie wypraw wojennych giermek towarzyszył swojemu panu. Był odpowiedzialny za utrzymanie w gotowości całego rynsztunku, czyli broni i zbroi oraz konia bojowego. Podczas bitwy towarzyszył rycerzowi w walce. Dopiero po dłuższym czasie i wykazaniu się wierną służbą i odwagą giermek mógł dostąpić zaszczytu pasowania na rycerza. Była to zazwyczaj wielka uroczystość. Noc poprzedzającą pasowanie młodzieniec spędzał na modlitwie w kościele. Ceremonię rozpoczynała msza. Następnie giermek stawał przed obliczem władcy lub innego dostojnika świeckiego bądź duchownego, przed którym składał przysięgę. Z tą chwilą stawał się rycerzem. Otrzymywał pas z mieczem, stąd nazwa pasowanie, oraz ostrogi rycerskie. W dalszej części uroczystości następował turniej, potem uczta.
Herb rycerski to charakterystyczny znak, który wyróżniał każdego rycerza. Z czasem herby stawały się dziedziczne dla rodów wywodzących się od rycerzy. Herb Jastrzębiec był najczęściej występującym herbem w Polsce. Główne jego elementy to niebieska tarcza z godłem, jedyneczka, hełm, dwójka, hełm z labrami, to są labry te takie niby liście, i klejnotem, czyli to, co jest na górze, zwane klejnotem. W tym przypadku jest to ptaszysko. Pasowanie na rycerza. Ceremonię pasowania czeskiego rycerza opisano w jednej z XIV-wiecznych kronik. Kardynał wytłumaczył Giermkowi, co oznacza być rycerzem. Każdy, kto chce nim zostać, musi być wielkoduszny, wolnie urodzony, szczodry, doskonały i mężny. Słuchać codziennie mszy z pobożnym rozpamiętywaniem męki pańskiej, odważnie walczyć w obronie wiary katolickiej, wdowy i sieroty wspierać w ich potrzebie, unikać wojen niesprawiedliwych, stoczyć pojedynek w obronie każdego niewinnego. Po złożeniu przysięgi na Biblię król czeski uderzył mieczem jego ramię, mówiąc: mianuję cię rycerzem na cześć wszechmocnego Boga i przyjmuję łaskawie do naszego grona. Jeśli powinniśmy od pytań zacząć tak naprawdę, ale cóż. Wymień cechy, którymi powinien charakteryzować się rycerz. I tutaj mamy wielkoduszny, wolnie urodzony, no czyli byli niewolnicy, brawo, wolnie urodzony. Bardzo ważna rzecz w tamtych czasach. Jakby ktoś mówił, że nigdy żaden kardynał nie popierał, nie? Okej, nic nie mówiłam. Szczodry, doskonały i mężny. Jest ktokolwiek doskonały? Ciekawe. Co znaczyło tak właściwie? I słuchać codziennie mszy z pobożnym rozpamiętywaniem męki pańskiej. Odważnie walczyć, wspierać sieroty, unikać wojen niesprawiedliwych. No, całość jest odpowiedzią w sumie na to, nie? Wytłumacz, dlaczego rycerzy uważano za obrońców Kościoła. No bo się księżom nie chciało walczyć. Dobra, nie powiedziałam tego. Pasowanie na rycerza zostało ukazane na średniowiecznej ilustracji. Widać na niej rycerzy, którym są przypinany pas z mieczem i ostrogi. W uroczystości pasowania uczestniczył sam król. Średniowieczny rycerz. Wyposażenie rycerza w dużej mierze decydowało o jego skuteczności w walce. Świadczyło także o jego bogactwie i pozycji społecznej. Hełm. Cały rycerz najpierw jest cały rycerz. Jedziemy od góry. Hełm chronił głowę rycerza. Często był wyposażony w ruchomą osłonę na twarz. Taki hełm nazywa się przyłbicą. Zbroja. Zabezpieczała ciało wojownika. Rycerze nosili pod nią gruby kaftan chroniący przed ciosami przeciwnika i zimnem. Rękawice osłaniały dłonie wojownika w czasie walki. Rzucenie jednej z nich na ziemię oznaczało wezwanie przeciwnika na pojedynek. Tarcza pełniła funkcję nie tylko ochronną, lecz także reprezentacyjną. Znajdował się na niej herb rodu, z którego pochodził rycerz. Ostrogi to zaostrzony element mocowany na pięcie obuwia. Służyły one do kierowania koniem. Miecz był wykorzystywany do walki podczas pojedynków konnych i pieszych.
Koń bojowy był najdroższym i najważniejszym elementem wyposażenia rycerza, dlatego też koń, podobnie jak rycerz, bywał chroniony pancerzem. Ideały rycerskie współcześnie. Rycerstwo jako stan społeczny odeszło w przeszłość. Przetrwały jednak niektóre ideały rycerstwa. Wprawdzie obecnie nie musimy wykazywać się walecznością na polu walki, lecz takie cechy jak honor, wierność, prawdomówność, ofiarność czy opiekuńczość wobec słabszych są nadal wysoko cenione. Są one bardzo ważne dla ruchu harcerskiego. Nieprzypadkowo jedno z haseł współczesnego polskiego harcerstwa brzmi: na słowie harcerza polega jak na Zawiszy. Nawiązuje ono do postaci najsłynniejszego polskiego rycerza. Hasło to jest umieszczone między innymi na harcerskim znaku Zawiszy, oznaczeniu przyznawanym za pracę nad własnym charakterem. Zgodnie z tym harcerz powinien, tak jak średniowieczny rycerz, być prawdomówny i odpowiedzialny za swoje słowa. Uroczystość przyrzeczenia harcerskiego to moment, w którym harcerze składają przysięgę wierności ojczyźnie i Bogu, pomocy bliźnim oraz braterstwa. Podczas uroczystości pasowania rycerze otrzymywali miecz i ostrogi. Znakami przynależności do harcerstwa są krzyż harcerski i chusta. I podsumowanie. Głównym obowiązkiem średniowiecznych rycerzy była walka w obronie ojczyzny i wiary. Ponadto wymagano od nich kierowania się kodeksem honorowym. Nakazywał on uczciwość, pobożność, słowność, prawdomówność i pomoc słabszym. Za wierną służbę rycerze otrzymywali od władcy ziemię, gdzie wznosili swoje siedziby. Grunty wchodzące w skład dóbr rycerskich były uprawiane przez chłopów. Chłopiec rycerskiego rodu początkowo służył w charakterze pazia, a następnie giermka. Giermek stawał się rycerzem w czasie uroczystości pasowania. Otrzymywał wówczas pas z mieczem i ostrogi. Najważniejsze elementy wyposażenia rycerza w walce to miecz, hełm, zbroja, tarcza, rękawice i ostrogi. Rycerze walczyli konno.